Dzień dobry, nerdy. Wymyśliłem sobie uchwyt do malowania, ale nie mając ochoty na kupowanie tego innowacyjnego wynalazku od Redgas, padło na zrobienie czegoś samemu. Szczęśliwie materiałów jest sporo, kiedy prowadzi się dietę opartą na parówkach, kiszonej kapuście i naprawdę niezdrowych ilościach coli bez cukru. Na początek potrzebowałem samą końcówkę od butelki. Niestety nie miałem dedykowanego narzędzia do cięcia plastiku, jak na przykład piłka do metalu, a butelka w tym miejscu jest wyjątkowo gruba, więc najpierw próbowałem zrobić to nożem. Następnie próbowałem dostać się do tego miejsca cążkami. Ostatecznie udało mi się zacząć robić jakiś progres dremelkiem. I tu od razu przestroga BHP dla młodszych widzów poniżej 30. Zawsze przy używaniu narzędzi elektrycznych tego typu używaj odpowiedniej końcówki i zakładaj okulary ochronne na oczy. Tak właśnie pękła na kilka części tarcza, której używałem. Po pierwsze, nie wziąłem dobrej tarczy, bo ta była bardziej do szlifierki niż do cięcia. Po drugie, miałem ogromne szczęście, że między mną a cięciem był aparat, który funkcjonował jako kamera. Jak byłbym prawilnym youtuberem, to wykorzystałbym to jako clickbaitowy tytuł. Prawie straciłem oko, robiąc figurki, a do tego jeszcze jakaś miniaturka z wystraszonym ryjem. Tu taka dygresja. Sprawdźcie kiedyś, co YouTube podpowiada ludziom, którzy nie są zalogowani i nie mają subskrypcji. Ile raka jest na tej platformie, to jest dramat. Anyway, jak już dojdziemy do siebie, możemy jeszcze doszlifować tą końcówkę na papierze ściernym, zobaczyć, czy pasuje nam do Actimelka i przykleić popularnym klejem znanym z rasistowskiej reklamy telewizyjnej. Plastelina do przyczepienia ludka i mamy gotowy uchwyt modelarski. Najlepsze jest to, że nakrętkę możemy odkręcać i założyć na coś innego. Nawet tak banalnego jak założenie na butelkę, żeby się nie ubabrać przy nakładaniu podkładu. Ale jak zastąpić zestaw końcówek do malowania małych drobiazgów z GW za 40 zł? Wystarczy przykleić odpowiedni kawałek ramki, która zostaje po figurkach, albo opcja bardziej zaawansowana, kawałek metalowego spinacza, który najłatwiej zamontować, rozgrzewając go i przebijając przez nakrętkę. I tu druga uwaga BHP dzisiejsza, rozgrzewając ten spinacz, nie trzymajcie go w ręku. Więc generalnie wystarczy coś, co nam posłuży za wygodny uchwyt, końcówka butelki i wymienne nakrętki. Nawet jak nie pijemy żadnych napojów z takich butelek, to nakrętki z reguły są w różnych miejscach zbierane na jakieś wózki dla dzieci czy coś, więc możemy stamtąd spokojnie podejść i podebrać, bo przecież takie dziecko ci nie przyjdzie i nakopie potem.
Uchwyt można dowolnie dostosowywać. Ostrzegam tylko, żeby nie posunąć się w eksperymentach za daleko.